Dzisiaj jest dzień trzeci mojego postu <laughs> i czuję się świetnie, nic mi się nie dzieje, nie umieram. <laughs> I co? Nawet w sumie już tak nie odczuwam głodu jak pierwszego, drugiego dnia. W zasadzie to w ogóle nie jestem głodna, <laughs> ale no coś trzeba wypić. I dzisiaj mamy tutaj kilka gałązek selera naciowego. Jest cytrynka już obrana i są dwa jabłuszka też już obrane, znaczy nie obrane, ale pokrojone. I tutaj jest szpinak jeszcze. Tu są takie, no tam trochę badyli, ale to z tego też się wyciśnie soczek. Tak więc no tego szpinaku jest dosyć sporo. Mam nadzieję, że nie będzie przebijał za mocno smakiem, ale no może nie. Aha, i tu jest jeszcze imbir. Tu są takie kawałki. Dosyć sporo, więc mam nadzieję, że imbir <laughs> będzie przebijał, bo po prostu mam ochotę na taki ostry smak. I co? Zaczynamy. Więc soczek mamy już gotowy. Wyjmę go. Wyszło go całkiem sporo, ale no tak jak widzieliście, tego szpinaku była ogromna ilość, cała micha. I co, jabłka były też ogromne, po prostu wielkie. <laughs> Jabłko samo pewnie ważyło z 300 gram jedno. I co, wyszło mi prawie litr wyszedł soku. Natomiast co, no musiałam troszeczkę dolać wody i w trakcie robienia soku raz i na koniec, tak jak zawsze, przelewam wodą troszeczkę. No to ile tej wody? No może maksymalnie z 200 ml, tak? Więc to nie przeszkadza. Ani w smaku nie czuć, żeby soki były rozwodnione, ani nic z tych rzeczy. Więc tak, może jeszcze przemieszam sok. Więc robimy próbę. <laughs> No, mniam. <laughs> Już wiem, że mniam. <laughs> Zdrówko. No, mniam. <laughs> Jest taki ostry, czuć seler, liście selera, bo to nawet nie seler naciowy, tylko takie liście z selera z korzenia odcięte. One są moim zdaniem bardziej intensywne w smaku, mniej wodniste, ale bardziej intensywne. No i czuć imbir i to fajnie go czuć. Ja właśnie chciałam, żeby go tak było czuć, więc jest taki lekko pikantny. Bardzo pyszny.
No i lekko kwaskowaty. Przez cytrynkę i jabłuszka jest taki fajny. No dobra, więc to jest moje pierwsze śniadanie, ale naszykuję sobie sok od razu na drugie śniadanie. Więc to na razie odstawiamy i bierzemy się za drugi sok. Więc na drugie śniadanko mam naszykowane owocki. I tutaj jest pół ananasa. Mój partner rano mi naszykował, obrał, bo sobie robił śniadanie też z ananasem, więc pół on zjadł i drugie pół ja zjem, wypiję. I tu są jeszcze 3 brzoskwinki. Pasowałoby mi tutaj bardziej pomarańcze, ale niestety nie mam pomarańczy, a jabłko mi nie pasowało, więc są brzoskwinie. No i co? Zaczynamy. Soczek się jeszcze robi, a ja Wam chciałam pokazać moją herbatkę. Dzisiaj jest liść pokrzywy, jest liść damiana, jest miłorząb japoński, jest też i lukrecja jako nowość, jest jeszcze kwiat mniszka. A kwiat mniszka no to też na oczyszczenie, głównie wątroby, ale nie tylko. Pokrzywa na oczyszczenie krwi, przytulia, bo jeszcze zapomniałam powiedzieć, tu jest jeszcze przytulia. A przytulia też na oczyszczenie krwi, ale też nie tylko. Miłorząb japońskim to jest bardziej na koncentrację, ciężko nazwać to pobudzeniem, ale no ogólnie na pracę mózgu bardziej. Lukrecja, no też można powiedzieć, troszeczkę pobudzająca jest. Ona mówi się, że podnosi ciśnienie, aczkolwiek dla osób z nadciśnieniem, okej, może to być problematyczne, ale dla osób, które nie mają nadciśnienia, to jak najbardziej jest to bezpieczne. Ona może troszeczkę pobudzać, ona jest taka słodka w smaku, aczkolwiek ja nie przepadam za bardzo <laughs> za jej smakiem, bo no jest niby słodka, ale niby słodka trochę jak mydło dla mnie, <laughs> ale ją dodałam tutaj, także takie ziółka właśnie grzeją się w piekarniku. Troszkę cieplejsze niż temperatura pokojowa, bym powiedziała. Akurat sobie wypiję swój zielony soczek, później ziółka, a później soczek owocowy. Tak to wygląda. Soczek jest gotowy. Mam tutaj soczek ananasowo-brzoskwiniowy, 800 ml i soczek sobie ten wypiję później, więc na razie go zostawię i właśnie się zastanawiam, czy do lodówki go chować, czy nie, bo też nie do końca chcę takie zimne soki pić, a będę go piła pewnie za jakieś 3-4 godziny, więc chyba go tutaj zostawię, po prostu go przykryję czymś, żeby mi muszki owocówki nie powpadały. No i to tyle. Ja kontynuuję picie swojego zielonego soczku, a później wjeżdża ten. No i widzimy się w sumie, jak będę robiła sobie soczki na Na obiad i na kolację. <laughs> Witam Cię w mojej kuchni. Jest godzina 14:15 dokładnie, a tutaj się będzie szykował już trzeci soczek dzisiaj. Trzeci i od razu czwarty zrobię. I wiecie co? Doszłam do wniosku, że muszę jednak sitko przepłukiwać po prostu po tym, jak skończę jeden sok, kiedy chcę zrobić od razu drugi, bo może to być po prostu przyczyną, że się trochę zapycha. Tutaj mam kapustę, ćwiartkę pięknej, twardej, soczystej kapusty. Mam na nią ochotę dzisiaj. Jedną marcheweczkę, jedną cebulkę, cały pęczek jarmużu, taki trochę zwiędnięty już jest, więc po prostu muszę go wykorzystać. Nie planowałam go tutaj, ale nie mam wyjścia. No i pęczek natki pietruszki. Ogólnie jeśli chodzi o moje samopoczucie, czuję się normalnie. <laughs> No, jest takie może nie tyle, że głód, ale po prostu coś bym zjadła, tak? No jest takie uczucie, że coś by się zjadło, nie? Ale z drugiej strony jak się pije te soki, w momencie, kiedy masz to uczucie, że coś byś zjadł i bierzesz po prostu łyka, czy tam kilka łyków tego soczku, no to to automatycznie przychodzi, bo soki są pyszne, soki są słodziutkie, owocowe, warzywne, soczyste, no mega. I no nie jest źle, naprawdę nie jest źle. No poza tym, że wczoraj miałam rano tą dziwną sytuację, gdzie no prawie zemdlałam, można tak powiedzieć, bo strasznie słabo się poczułam, czarno mi się przed oczami zrobiło, tak? Miałam kucie w jelitach, czułam, że to ewidentnie coś w jelitach jest. No i być może był jakiś zator, który po prostu ruszyłam. Rano wypiłam wodę z cytryną na czczo najpierw i widocznie ta woda z cytryną po prostu ruszyła coś, co tam zalegało, bo za chwilę tak naprawdę, kiedy się wypróżniłam, już poczułam się lepiej, tak? A od tamtej pory nic mi się nie dzieje, więc jest okej. Nie wiem, ile wytrzymam, no to jest dzień trzeci, <laughs> więc no nie jest źle, naprawdę, naprawdę nie jest źle, zwłaszcza że zawsze te pierwsze dni są najgorsze, więc bardzo się cieszę. Dobra, ja to muszę troszeczkę pokroić, żeby to mi się tutaj zmieściło i biorę się po prostu za robienie soczku, tak? Tak, więc soczek już jest gotowy. Wyłączam. Zobaczcie, ile wyszło tej pulpy. Cały pojemnik. Więc tak, soczku mi wyszło prawie litr. 950 ml. Czymś zamieszam.
Ale zielony, ojej. <laughs> Nie wiem, czy wy tak dobrze widzicie ten kolor. Boże, to jest taki zielony. Normalnie, jak nie wiem co. Pachnie kapustą. <laughs> Ale powiem Wam, że i tak myślałam, że więcej soku będzie z tej kapusty. W ogóle to bardzo super się wyciskało kapustę i nawet jarmuż. Nic się nie blokowało teraz tym razem, zupełnie nic. Tak więc widzę, że ta wyciskarka ma problem jedynie z takimi mięsistymi owocami. Właśnie jak jakieś tam brzoskwinie czy coś w tym stylu. I biorę się za soczek, który wypiję później, bo ten wypiję teraz, za chwilę. Natomiast biorę się za soczek, który wypiję później, tylko po prostu przepłukam to. Więc tak, nie zrobiłam testu. <laughs> Poza tym i tak muszę zwolnić sobie ten pojemnik. A nic się nie rozlało. <laughs> I tu sobie przeleję. Już wyjmę tą łyżkę po prostu. I tu sobie przeleję resztę. Potrzebuję pojemnika. Więc tak, mam bardzo dużo zielonego soku i to bardzo zielonego. On po prostu wygląda jak, nie wiem, jak Shrek. No, ostry. Przez cebulkę jest taki ostrawy. Jeszcze ząbek czosnku mógł tu być. Mega. Kapustka jest taka słodka. Mniam. Marchewki w ogóle nie czuć, no ale była tylko jedna, więc nie dziwię się. <laughs> Ale i natki pietruszki tak, no czuć ją, bo ona ma specyficzny smak. Ale jednak ten jarmuż jest tutaj, no było go dużo więcej, tak? Więc tego jarmużu trochę czuć taki jego gorzkawy smak, on taki gorzki jest niestety. Mega. Dobra. To odstawiam na razie. Pojemnik opłukam, żeby nie zabarwił mi mojego drugiego soczku, ponieważ na kolacji dzisiaj będzie soczek czerwony.
No czerwono-żółty. <laughs> Więc tak, jedna papryka, 3 czerwone pomidory. To takie brzydkie, będę musiała to odkroić oczywiście. Żółte pomidory i małe, i takie większe. No i dwie papryczki chili. Nie wiem, czy nie będzie za mało, najwyżej dam jeszcze jedną paprykę. Więc taki żółto-czerwony sok, oczywiście będzie pewnie koloru czerwonego, bo to taki kolor bardziej dominujący. Muszę złożyć jeszcze <laughs> swoją maszynkę. Już. No i teraz muszę to wszystko oczywiście pokroić. Niestety. Więc soczek już jest gotowy. Jak mało jest pulpy. Prawie w ogóle. No w porównaniu do tego, co było przy kapuście, no to jest 1/4 <laughs> tego, co było tam. No a soczku wyszło całkiem sporo, zobaczcie. No fakt, że jest troszeczkę wody tutaj, ale to tylko tak naprawdę przelałam na koniec i tyle. Ze 150 ml wlałam. Wyszło mi litr soku. Dodałam jeszcze jedną paprykę. Dodałam jeszcze ząbek czosnku. Jakoś tak stwierdziłam, że chyba będzie lepiej. No i co? Ja go na razie próbować nie będę, no bo nie chcę mieszać i tak ogólnie na poście to powinno być takie monosoki tak zwane, tak? Czyli bardziej jednoskładnikowe, no maksymalnie dwu, a nie ja tutaj sobie robię różne miszmasze, <laughs> żeby po prostu mi to smakowało, tak? Bo to też nie chodzi o to, że mam się katować, a tylko po prostu ma mi to smakować. No i do tej pory na razie jeszcze nie zdarzyło się, żeby jakiś sok mi nie smakował, <laughs> więc jest okej. No dobra, to ja tutaj ten sok gdzieś odstawię, tak przykryję, żeby tutaj mi muszki nie wleciały. Wypiję zaraz ten swój zielony. No i to by było na tyle chyba dzisiaj. Nie mam nic Wam więcej do powiedzenia. Czuję się dobrze, wszystko jest ok. I tyle. Do zobaczenia jutro, czwartego dnia.